Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament, który jest w całości poświęcony dogłębnemu badaniu Pisma Świętego. E, oczywiście w ramach pobudek porannych e, nie zawsze jesteśmy w stanie wgryźć się głęboko w dany tekst, ale dla tych, którzy to lubią, tak na przykład jak ja, e, obiecuję, że na tym kanale za jakiś czas znajdą się również treści, w których będziemy głębiej wchodzić w teksty biblijne, będziemy analizować różne fragmenty Słowa Bożego, między innymi proroctwa dotyczące czasów, w których obecnie żyjemy, więc cierpliwości, za jakiś czas takie materiały będą dostępne. Natomiast dzisiaj chciałbym zaprosić Was do tego, abyśmy wspólnie zastanowili się nad fragmentem z drugiej Księgi Królewskiej i tam z szesnastego rozdziału będę czytał wersety od drugiego do czwartego. Achaz miał dwadzieścia lat, gdy objął władzę królewską, a panował szesnaście lat w Jeruzalemie. Lecz nie czynił tego, co prawe w oczach Pana Boga jego, jak Dawid, jego praojciec. Kroczył raczej drogą królów izraelskich, a nawet własnego syna oddał na spalenie, jak to było ohydnym zwyczajem narodów, które Pan wytępił przed synami izraelskimi. Składał też ofiary krwawe i spalał kadzidło na wyżynach i na wzgórzach i pod każdym zielonym drzewem. Więc nauka z tego dla nas płynie bardzo prosta. Nie zawsze przywódca jest właściwym przykładem do naśladowania. Aczkolwiek wielu, patrząc na przywódcę, powiela jego błędy. To jest bardzo ciekawe, no bo tutaj Achaz był przywódcą politycznym, był królem i zarówno on sam odszedł od Boga, uprawiając czary, okultyzm, dlatego że tutaj przeprowadzanie syna przez ogień, spalanie dzieci i tak dalej, to jest kult śmierci, to jest okultyzm, to jest związane z obrzędami satanistycznymi, magicznymi. Więc praktykował okultyzm, był wyznawcą szatana, był tym, który wprowadził fałszywy kult do, do narodu Izraela, konkretnie do, do Judy. Tutaj w tym przypadku, bo Achaz był królem judzkim.
I spowodował ich odstępstwo. Ludzie pociągnięci jego przykładem zaczęli powielać jego praktyki, dlatego że skoro król to robi, to, to znaczy, że tym bardziej my możemy. A jednak jak pokazują historie biblijne, jak również historia w ogóle świata, różni przywódcy, czy polityczni, czy religijni, czy jacykolwiek inni, nie zawsze byli odpowiednim przykładem dla ludzi, których prowadzili. Dlatego tak ważnym jest to, abyś w swoim życiu chrześcijańskim nie kierował się tym, co robią inni ludzie. Nawet jeżeli zajmują wysokie stanowiska, nawet jeżeli cieszą się powszechnym uznaniem społecznym, nawet jeżeli są ludźmi wpływowymi, bogatymi, są ludźmi podziwianymi, to nie oznacza, że to oni mają być wzorcem, z którego masz czerpać. Oczywiście człowiek potrzebuje ziemskich wzorców, jak najbardziej. Dzieci na przykład wzorują się na rodzicach. Każdy z nas może mieć jakiegoś swojego tam idola, nie wiem, piosenkarza, piłkarza, który, którego lubi, podziwia, który go inspiruje, ale pierwszym, najważniejszym wzorem, a nawet rzekłbym jedynym, powinien być dla nas Jezus Chrystus. Dlatego, że człowiek, nawet najlepszy, w naszym mniemaniu najbardziej święty, cudowny, wspaniały, jest grzesznikiem. To człowiek ustanowił system oddawania czci tak zwanym świętym. Święci w Piśmie Świętym są synonimem ludzi wierzących. I Paweł, pisząc swoje listy, adresował je do świętych z Koryntu, z Rzymu, z Filipi i tak dalej. Natomiast jeżeli czyta się jego listy i to, w jaki sposób on tam opisuje ich życie, ich praktyki, ich problemy, to okazuje się, że wcale takimi świętymi, jak dzisiaj rozumiemy to słowo, oni nie byli. A jednak Paweł do nich się tak zwraca. Dlaczego? Bo oni byli uświęceni przez Chrystusa, oni wierzyli w Jezusa. I to On czynił ich świętymi. Jego obecność w życiu tych ludzi przez Ducha Świętego czyniła ich świętymi. Natomiast dzisiaj człowiek ustanowił sobie innych świętych, wyniósł ich na ołtarze i ludzie popełniają bałwochwalstwo, oddając cześć grzesznikom. W Piśmie Świętym czytamy o tym, że nie należy tak robić, gdy apostołom próbowano oddawać cześć, na przykład apostołowi Piotrowi, o czym czytamy w dziesiątym rozdziale Dziejów Apostolskich, jak Korneliusz padł przed nim na kolana. Piotr szybko go podniósł i mówi: wstań, ja, ja też jestem tylko człowiekiem, tak samo jak ty. Kilka rozdziałów dalej, w czternastym rozdziale tej samej księgi, czytamy o pobycie Pawła i Barnaby w Listrze i tam dokonali uzdrowienia człowieka, który był sparaliżowany od wielu lat. I e, miejscowi kapłani świątyni Zeusa przyprowadzili im na ofiarę woły i przynieśli więcej i chcieli e, ich uhonorować, bo myśleli, że Barnaba jest Zeusem, Paweł jest Hermesem, ponieważ był głównym mówcą, i chcieli ich wielbić i oddawać im boską cześć. A oni rozdarli swoje szaty i mówią: ludzie, co wy robicie? My też jesteśmy tylko i wyłącznie ludźmi. Wszelka cześć i chwała należna jest Bogu, bo to On sprawił, że ten człowiek chodzi, a nie my. Nie róbcie tego. Nawet gdy aniołowie ukazywali się ludziom i ludzie pod wpływem po prostu takiego wrażenia i doświadczenia tej boskiej energii, boskiej mocy emanującej z anioła, padali na twarz i chcieli oddać mu pokłon, to on mówi: nie rób tego, ja jestem tylko współsługą twoim i braci twoich. Bogu oddaj pokłon. Natomiast co Achaz zrobił? Achaz nie dość, że sam praktykował bałwochwalstwo, to jeszcze skłaniał do tego innych. Dzisiaj również e, przywódcy, e, czy to Kościoła katolickiego, czy innych wyznań, oni prowadzą ludzi do bałwochwalstwa, do neopogaństwa, do tego, żeby oddawali cześć tak naprawdę szatanowi i systemowi, który ma na celu wielbić jego. Natomiast my, jako ludzie wierzący, ludzie, którzy są powołani do tego, żeby trzymać się Słowa Bożego, mamy oddawać cześć tylko i wyłącznie jedynemu i prawdziwemu Bogu. Więc nie idźmy za przykładem bezbożności, za przykładem nieodrodzonych przywódców, ludzi nienawróconych, nieodrodzonego serca, ale naśladujmy Jezusa Chrystusa. To jest najważniejsze. I o to chciałbym teraz się modlić. Panie Boże, chcemy Ci bardzo podziękować za to, że ten fragment mogliśmy dzisiaj przestudiować. Chwała Tobie i cześć za to, że jedynie Ty jesteś święty, jedynie Ty jesteś Bogiem i jedynie Ty powinieneś otrzymywać hołd od wszelkiego stworzenia. Nie daj, Panie, abyśmy byli jak Achaz, którzy prowadzą innych do zguby, do oddawania czci innym bogom, ani abyśmy nie dali się prowadzić takim ludziom, a abyśmy, trzymając się Twego słowa, mogli wielbić wyłącznie Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i jedynie Ciebie obierać przewodnikiem w codziennym życiu. W Twoje ręce się powierzamy. W imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam, kochani. Zachęcam do tego, żebyście zostawili lajka pod tym filmem, żebyście subskrybowali mój kanał Mocny Fundament. Śledźcie też mojego Facebooka Mocny Fundament. Tam będą się ukazywać różnego rodzaju ciekawe informacje w związku z tym, co będzie się działo na kanale. Nie wszystkie treści, które umieszczam na YouTubie, będą na Facebooku i na odwrót. Dlatego warto jest, abyście śledzili mnie i tutaj, i tutaj.
Jeżeli macie jakieś pytania, jakieś doświadczenia, jakieś uwagi, zachęcam do kontaktu mailowego i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!